No i nic nie kupiliśmy. Wyjeżdżamy z tego, z tego badziewia tutaj. Tu oczywiście cała to dzielnica tu nastawiali y, wieżowców z, mieszkań, mieszk-, y, z kondominiami. Nie wiem ile, kilkadziesiąt sztuk tutaj w promieniu może kilometra kwadratowego. No i nastąpiła inwazja Chińczyków oczywiście. I zrobiło się tutaj Chinatown. Jakoś tak dziwnie tutaj lubią to okolice Chińczycy. Tak samo na północny wschód stąd Markham, ten też sami Chińczycy. Następny Chinatown. W sumie w downtown też jest Chinatown. <laughs> W Mississaudze są niektóre dzielnice, też, też jest sporo Chinatown. Także nie wiem, kiedyś ci migranci się rozpraszali bardziej e, po całym mieście. Tacy jak my, Polacy, czy Niemcy, czy jacyś inni. No teraz e, nie można powiedzieć, że to są jakieś, tworzą jakieś takie dzielnice, gdzie tam nie można wjechać, czy coś, bo wszędzie jest w miarę spokojnie tutaj. Prawie wszędzie są miejsca, gdzie jest dosyć niebezpiecznie przebywać, szczególnie w nocy. Ale generalnie rzecz biorąc jest ok. No ale no, ci no, nie, nie tworzą takie jakby enklawy, nie? Lubią siebie nawzajem, lubią sobie robić, robić interesy, lubią swoje restauracje i tak dalej, i tak dalej. No tak to już jest.